Cześć, dzień dobry. Mam na imię Przemek. <clears throat> Dzisiaj chciałem się z Tobą podzielić pewną historią, którą przekazał mi mój ojciec. Bardzo obrazową, bardzo ważną historią, która zmieniała, zmieniła moje życie i być może zmieni również Twoje. Być może to jest trudny czas dla Ciebie, a być może nie. Być może szukasz ratunku, a być może nie. Więc przejdźmy do tej historii. Wyobraź sobie, że cały świat to jest jedna wielka woda, w której ludzie żyją, mieszkają, pracują, wykonują różne rzeczy, ale żyją w wodzie. Co to oznacza? Oznacza to, że po pierwsze jesteśmy poddani pewnemu prądowi, czyli jeżeli ta woda cała będzie się kierowała w lewą stronę, to czy tego chcemy, czy nie chcemy, my również płyniemy w lewą stronę. Po drugie, <clears throat> jeżeli woda będzie kierowana w prawą stronę, to podobna sytuacja, czy tego chcemy, czy nie chcemy, cokolwiek nie robimy, to i tak będziemy z tym prądem w prawą stronę pociągnięci. Żyjąc w takiej wodzie, skupiasz się na tym, aby nie utonąć, czyli robisz wszystko, żeby twoja głowa była nad powierzchnią wody. I teraz możesz być dobrym człowiekiem, który nie myśli tylko i wyłącznie o sobie i w tej wodzie pomaga innym ludziom. To oznacza, że jeżeli widzisz, że ktoś sobie nie radzi, bo bardzo często głowa zanurza się pod wodę, to możesz być dobrym człowiekiem, możesz mu pomagać. Możesz nie być skupiony na sobie, ale pomimo tego, że to robisz, to i tak musisz dbać o to, żebyś samemu, samej nie zatonąć, więc musi być głowa ponad powierzchnią wody. I teraz wyobraź sobie, że ta cała woda, która jest światem, na samym dnie ma ogromny korek. I teraz podobnie jak przy spuszczaniu wody w zlewozmywaku, kiedy zostanie wyciągnięty ten korek, wszystko, co się znajduje w tej wodzie, zostanie przez tą dziurę wciągnięte do piekła.
Czyli każda jedna osoba, która znajduje się w tej wodzie, cokolwiek by nie robiła, to jeżeli się znajduje w tej wodzie, to na samym końcu tego świata, kiedy korek zostanie wyciągnięty, wszystko, co się znajduje w tej wodzie, spłynie do piekła. Czy jest jakikolwiek ratunek, jeżeli żyjemy w tej wodzie jako świat, jako ludzie? Wyobraź sobie, że po tej wodzie płynie, pływa łódź. Ogromna, potężna łódź, która ma jeden, jedyny cel, a mianowicie wyławiać z tej wody każdą jedną osobę, która chce być wyłowiona, która nie chce żyć w tej wodzie, która rozumie, że na samym końcu, cokolwiek by nie robiła, jeżeli będzie w tej wodzie, to spłynie do piekła. I ta łódź wciąga na swój pokład każdą jedną osobę, która chce być wciągnięta, która wyciągnie rękę. I teraz ważne jest to, żeby mieć świadomość, że w chwili, kiedy wchodzisz na tą łódź, to nie ty jesteś sternikiem. Sternikiem tej łodzi jest jeden, jedyny Jezus Chrystus. To tylko On ma prawo do tego, żeby kierować tą łodzią. To tylko On ma prawo do tego, żeby nadawać kierunek. I wchodząc na tą łódź, godzisz się z tym, że tak naprawdę poddajesz się całkowicie Jemu, że płyniesz tam, gdzie On chce, w kierunku, w którym On chce. I teraz wyobraź sobie, że na samym końcu, kiedy zostanie wyciągnięty ten korek, kiedy cała woda i wszystko, co znajduje się w wodzie, zostanie wciągnięte do piekła, to jedyne, co zostanie, pozostanie, to jest łódź i wszystko, co się znajduje na tej łodzi, czyli każdy jeden człowiek, który wszedł na pokład.
Zastanów się nad tym dobrze, bo możesz przejść do tego jako do religii, ale zastanów się, czy to nie jest fakt i czy to nie jest jedyny ratunek. To jest bardzo ważne, dlatego że jeżeli nie zdecydujesz się wejść na pokład tej łodzi, to może się okazać, że na samym końcu będziesz w wodzie i to, co powiedziałem, niezależnie od tego, co robisz, w jaki sposób robisz, czy pomagasz innym i dla świata możesz być bardzo dobrym człowiekiem, to nieważne, co robisz, ale ważne, gdzie się znajdujesz. Na samym końcu będzie ważne, gdzie się znajdujesz. Czy znajdujesz się w wodzie, czy znajdujesz się w łodzi. Nie w łodzi, tylko na łodzi. I decyzję możesz podjąć tylko i wyłącznie wtedy, kiedy żyjesz, kiedy oddychasz. Dlatego zachęcam Cię bardzo gorąco do tego, że jeżeli czujesz ciężar w swoim życiu, jeżeli coś Cię przytłacza, jeżeli nie widzisz rozwiązania, to zastanów się nad tym, żeby zawołać do tego sternika, aby łódź przypłynęła po ciebie i wyciągnij rękę po to, żeby mogła cię chwycić i wciągnąć na pokład. To jest dla mnie osobiście jedyne rozwiązanie w dzisiejszym świecie, bardzo trudnym świecie. Ja to zrobiłem w dwa tysiące czternastym roku. Dzisiaj znajduję się na tej łodzi i uwierz mi, że o wiele łatwiej idzie się przez to życie, kiedy jesteś na pokładzie łodzi, a nie musisz cały czas walczyć o to, żeby twoja głowa była nad powierzchnią wody. Zastanów się nad tym dobrze. Życzę ci wszystkiego dobrego i życzę ci, żeby twój wybór był jeden, jedyny słuszny. Powodzenia.